Figlarny gnomek Guzik i przygoda w lesie. W samym sercu magicznego lasu mieszkał mały, zabawny gnomek o imieniu Guzik. Był to gnom wyjątkowy, nie ze względu na wygląd, choć jego czapka w kształcie marchewki robiła wrażenie, lecz przez swoje niesamowite poczucie humoru. Guzik uwielbiał robić psikusy mieszkańcom lasu. Zmieniał kolory kwiatów na tęczowe, podmieniał grzybowe kapelusze na mini parasolki i straszył żaby, które głośno rechotały na leśnej polanie. Pewnego dnia, gdy Guzik zajadał się miodowymi ciasteczkami pod wielkim dębem, wpadł na pomysł nowego, psotnego planu. A co gdybym podmienił zaczarowane buty wróżki Kalinki na skaczące buciki sprężynowe? Zaśmiał się głośno. Wróżka Kalinka była znana z elegancji. Codziennie rano zakładała swoje zaczarowane buciki, które pozwalały jej płynnie poruszać się po lesie. Guzik jak pomyślał, tak zrobił. Wykorzystując chwilę nieuwagi, podmienił jej obuwie na buciki z magicznymi sprężynami, które wynalazł jego kuzyn, gnom inżynier. Kalinka założyła buciki i, zamiast spokojnie wzlecieć, zaczęła skakać po lesie jak piłka. Guzik! Krzyknęła, widząc rozbawionego gnoma. Cały las zareagował śmiechem. Nawet sowa Pętelka, która zazwyczaj była poważna, zsunęła się z gałęzi, trzęsąc się ze śmiechu. Guzik jednak nie spodziewał się, że wróżka Kalinka weźmie sprawy w swoje ręce. Jeśli tak bardzo lubisz żarty, to teraz spróbuj być w centrum dowcipu, rzuciła z uśmiechem. Kalinka rzuciła czar, który sprawił, że Guzik uniósł się w powietrze w wielkim balonie z kwiatów. Teraz ty, Guziku, będziesz dostarczał radości innym, ale w trochę inny sposób, zawołała wróżka. Balon uniósł się w górę, a Guzik poczuł, że to nie będzie łatwe zadanie. Balon Guzika zaczął wędrować nad lasem. Gnom zauważył ptaki, które próbowały przegryźć jego linę. Hej, hej, to nie jest jedzenie! Krzyknął, machając rękami. Ptaki jednak tylko parskały śmiechem i uciekały. Po pewnym czasie Guzik wylądował wśród owiec na kwiecistej łące. Owce zaczęły go szturchać, myśląc, że jest nową zabawką. Ej, ej, spokojnie, jestem gnomek Guzik, a nie piłka! Wołał, próbując uciec przed ich ciekawskimi nosami. Po powrocie do lasu Guzik postanowił, że teraz jego żarty będą nie tylko zabawne, ale i pomocne. W nocy podmienił drewnianą ławkę wilka Ligo na nową, miękką, obszytą mchem. Wilk, który od dawna narzekał na ból pleców, był zachwycony. Guzik przygotował kolejny żart. Tym razem zaczarował drzewa na polanie, by śpiewały wesołe piosenki, gdy ktoś się do nich zbliży. Efekt był spektakularny. Wszystkie zwierzęta tańczyły do rytmu leśnych melodii. Zwierzęta i wróżki zaczęły doceniać Guzika. Okazało się, że jego poczucie humoru nie tylko bawiło, ale i rozwiązywało problemy. Kalinka pogratulowała mu pomysłowości.
Guzik zrozumiał, że śmiech ma wielką moc, ale najpiękniej jest, gdy można się nim dzielić z innymi w dobry, mądry sposób. Od tej pory jego psoty były przemyślane i zawsze kończyły się uśmiechami wszystkich mieszkańców lasu. Psoty i żarty są wspaniałe, gdy nie krzywdzą innych i wywołują szczery uśmiech.